Zastanawiacie się, czemu mam dres z trzema paskami? Bo dzisiejszy bohater odcinka również ma trzy paski na karoserii i nie jest to żaden agrotuning. Ten samochód wyszedł tak z fabryki, a mamy do czynienia z bmw X6M Design Edition. Jedna ze 100 sztuk wyprodukowanych na cały świat.
In my lane, I got told on the move. Now that I'm popping, got too much to lose. Look at the numbers, got nothing to prove. I'm in the city, just me and my crew. Told me I'm sick and I know that it's true, but I'm still gonna ball. It's like I got a flu.
Samochód pochodzi z polskiego salonu, jest z 2014 roku, no i właśnie, jest wersją Design Edition. Była dostępna tylko w trzech lakierach, tutaj mamy Alpine Vice, no i właśnie te M-Stripes, paski na całym nadwoziu, tutaj na dole, na pokrywie silnika, nawet są takie elementy też tutaj na przednim zderzaku, to wszystko jest zgodne z winem i tak ten samochód opuścił fabrykę. Niektórym wydaje się to dziwne, ale no właśnie tak wyglądał. Dużo takich charakterystycznych smaczków i elementów, dużo też we wnętrzu się różni, do którego zaraz przejdziemy, ale zaczniemy od zewnętrznej strony, skoro już tutaj stoję. Czarne nerki, czarne obudowy lusterek bocznych, czarny dyfuzor, to też jest element tego pakietu Design Edition, całkiem sporych rozmiarów. Oczywiście przy okazji mamy dwie podwójne końcówki układu wydechowego, no bo jest to prawdziwe X6M, które no, w tamtych czasach było w zasadzie jednym z najmocniejszych SUV-ów na świecie, bo mamy tu 555 koni mechanicznych z doładowanej V8. Różne opinie są o tym silniku, że to w ogóle skarbonka bez dna i tak dalej, i tak dalej. Natomiast myślę, że tutaj przyświeca zasada jak wszystkich innych BMW M-Power, jak dbasz, tak masz. Ten samochód ma około 100 tysięcy kilometrów przebiegu, ma pełną historię i jeździ naprawdę doskonale. No to wracamy do tych różnic w stosunku do klasycznej X6M, takiej bardziej podstawowej. Mamy karbonowy splitter, to też nie jest jakiś dodatek z AliExpress, tylko prawdziwy karbon M-Performance i z tym splitterem ten samochód wyszedł z fabryki. I mamy jeszcze jeden element karbonowy i znowu idziemy. Dzisiaj będziemy dużo chodzić, dużo kroków narobię. W końcu mam dres, więc jestem sportowcem. Mamy karbonową lotkę pokrywy bagażnika, też fabrycznie zamontowaną. No i w ogóle X6 to był jeden z takich prekursorów tego dziwnego stylu, żeby z SUV-a zrobić coupé, czyli ścinamy tutaj bardzo nisko, ta linia dachu opada nagle, przez to jest trochę ciasno z tyłu, na tylnej kanapie nie jest zbyt wysoko, ale ja się tam bez problemu mieszczę, zaraz też Wam to pokażę, jak przejdziemy do wnętrza. Okazało się, że taki samochód no nie do końca Spełnia wymagania SUV-ów, które powinny być pakowne, pojemne, wygodne i tak dalej. To wszystko jest ok, natomiast no, zabieramy sporo z przestrzeni bagażnika. No i w sumie może przejdziemy do tego bagażnika, jak już tutaj jesteśmy. No i zobaczcie, mamy bardzo tutaj ścięte to wszystko, czyli tej przestrzeni nie jest aż tak dużo, chociaż bagażnik jest bardzo głęboki, tylko że nie załadujemy go pod sam sufit, jak w każdym SUV-ie, mniej więcej tak by to wyglądało. Trochę tej przestrzeni zabiera, ale okazało się to hitem, bo X6 się bardzo dobrze sprzedawały. Później weszło Cayenne Coupé, wszedł Mercedes GLE i GLE Coupé właśnie. No i te pościnane niby sportowe SUV-y bardzo dobrze się przyjęły na rynku. Nie wiem czemu, ale taka moda powstała. Wracając do samego tego egzemplarza, to on w ogóle jest no, w świetnym stanie zachowania, jak już na 10 lat. Zobaczcie, tu wszystko jest jak nówka, jest ten cały system załadunkowy. Mamy tutaj taki fajny bajer, że mamy do wpinania w te szyny różne uchwyty, oczka i tak dalej. Mamy dodatkowo też wpinany hak holowniczy fabryczny. Jeśli chodzi jeszcze o zewnętrzną stronę, to wersja Design Edition charakteryzowała się też kołami ciekawymi, chociaż teraz są koła zimowe, ale pokażemy Wam na przebitce, jakie też w zestawie z tym autem są te oryginalne 21-calowe, piękne sportowe koła. W takim charakterystycznym malowaniu, też zarezerwowanym tylko dla tych 100 egzemplarzy wersji Design Edition. Jeśli chodzi o zewnętrzną stronę, to chyba tyle różnic w stosunku do zwykłej X6M-ki. No to co? Zapraszam do środka. We wnętrzu na pewno uwagę zwracają czerwone akcenty, bo tak, mamy tapicerkę ze skóry merino w czarnym kolorze, ale z przeszyciami w kolorze Mugello Red i z takimi też wstawkami Mugello Red, czyli czerwona skóra. Tu mamy oczywiście znaczek M-Power na zagłówkach. Wszędzie jest to kontrastowe przeszycie. Usiądę sobie i zobaczcie, deska również cała pokryta skórą z tym kontrastowym przeszyciem. No i najbardziej uwagę zwraca ten detal, ten element wykonany z jednego kawałka skóry przez całą szerokość nadwozia. Trochę rozprasza, przyznam, ten czerwony kolor, no ale właśnie Design Edition się tym charakteryzuje. No i najważniejsze, tutaj mamy emblemat, plakietkę X6M Design Edition i jedna ze 100 sztuk. Z wyposażenia, no to w zasadzie mamy wszystko, co było dostępne. Mamy tempomat i tak dalej. Oczywiście łopatki przy kierownicy, chłodne, fajne w dotyku, wykonane z aluminium. Skrzynia biegów ta sportowa, sześciostopniowa jeszcze tutaj w tym przypadku. Mamy też to adaptacyjne zawieszenie EDC, tu sobie możemy je utwardzić. Mamy ogrzewanie postojowe sterowane pilotem. Oczywiście możemy z iDrive'a też to odpalić. Tu mamy firmy Webasto. A teraz sezon zimowy się zaczyna, więc to jest bardzo ciekawy dodatek. I powiem Wam, że jeśli ktoś raz w życiu ma ogrzewanie postojowe w samochodzie, to później przy następnych autach Zazwyczaj też się decyduję, jeśli jest to możliwe, bo jest to naprawdę bardzo przyjemna opcja. Może nie niezbędna, ale jak już raz się zazna takiego luksusu, że wsiadamy zimą do ciepłego, rozgrzanego auta, to później ciężko z tego zrezygnować. No to jak już jesteśmy przy tym sezonie zimowym, to mamy tu oczywiście podgrzewane oba przednie fotele, podgrzewane miejsca na tylnej kanapie również. Jest tu czterostrefowa klima, to zaraz tam przejdę do tyłu, to Wam to wszystko pokażę, ale mamy również podgrzewaną kierownicę tutaj tym przyciskiem. No i znowu rzecz, bez której da się żyć, ale jak już się ją ma, no to później ciężko z niej zrezygnować. Samochód oczywiście bardzo szybki, bardzo mocny. Można nim pojechać i pod 300 na godzinę, jeśli jest zdjęty ogranicznik. Oczywiście napęd na 4 koła, więc jest bardzo stabilny, przyspiesza, wystrzeliwuje jak z procy, ma też duże hamulce, dobrze hamuje, więc tutaj prawdziwy M-Power. No i co ważne, mamy V8, która też bardzo dobrze brzmi. I myślę, że wypadałoby ją również odpalić w tym odcinku i chyba nawet zrobimy to teraz. Zapraszam. No! Pierwsze odpalenie i już jest banan na twarzy. Już słychać, że jest to V8, już słychać, że jest gotowe do ataku. Układ wydechowy jest tutaj seryjny, więc nie jest jakoś spektakularnie głośno, ale on przy takiej bardziej dynamicznej jeździe pod obciążeniem, no do 7000 się kręci. Dzięki temu doładowaniu to już tak z dołu też fajnie pompuje w pełnym zakresie obrotów. No i wtedy pod obciążeniem naprawdę słychać, że mamy tu kawał porządnego silnika. No i 555 koni to też całkiem niezły wynik. No i na tamte czasy, 2014 rok, to był faktycznie jeden z najmocniejszych SUV-ów dostępnych w ogóle na rynku. Bo dodajemy trochę gazu, gasimy. Całkiem nieźle brzmi, uważam. Gasimy, idziemy na tylną kanapę. Zobaczyłem swoje odbicie w szybie, jak wsiadałem, zapomniałem, że mam ten dziwny outfit na sobie. No dobrze, no to tutaj mamy czterostrefową klimę, czyli tutaj pasażerowie tylnej kanapy też niezależnie sterują sobie temperaturą nawiewów. No i zobaczcie, nawet taki gość jak ja też bez problemu sobie tutaj siedzi. Siedzę za sobą, czyli też dosyć mocno fotel przedni odsunięty. Zamykam sobie tutaj drzwi. No jest naprawdę wygodnie. Nie jest, że mamy tu tak ciasno i musimy z podkuloną głową cały czas jechać, jak w niektórych tych autach typu coupé, no bo to jest w sumie SUV coupé. Bez problemu można, faktycznie dotykam już trochę głową, jak się tak rozprostuję, czyli da się tutaj bez problemu zmieścić. No i mamy, zobaczcie, jeszcze mamy roletki w bocznych szybach. Oczywiście te dekory są z tego piano black, które się lubi rysować, a tu jest bardzo ładnie zachowane, jak na 10 lat i tam 100 kilka tysięcy przebiegu. Bardzo ładnie utrzymane. W ogóle tutaj z tyłu chyba zbyt często nikt nie jeździł, bo te fotele są w zasadzie jak nowe, niewysiedziane, niepomarszczone. I zobaczcie, tu mamy też taki fajny temat.
Oczywiście standardowy podłokietnik z otwieranym uchwytem na napoje, ale tu otwiera nam się jeszcze ta przestrzeń. To jest fajne właśnie w BMW, że jak chcemy przewieźć coś długiego, to tutaj już mamy otwór do bagażnika, możemy sobie tutaj coś oprzeć. No i to jest ciekawy bajer, bo jest to tak zwany skizak, czyli worek na narty. Otwieramy tutaj tą. Możemy rozwinąć taki długi worek, w który możemy wsadzić narty i je tutaj przewozić, spiąć jakimś tam pasem, żeby to było bezpieczne. No i nie uszkodzą nam wnętrza, nie pomoczą i tak dalej. Więc ten worek na narty to był takim ciekawym dodatkiem zawsze. Tu oczywiście jeszcze nigdy nie był używany. Przypomniała mi się jedna rzecz, jak otwierałem ten cup holder, muszę Wam jeszcze coś pokazać z przodu. To, co zawsze mi się podobało właśnie w tym modelu. Zapraszam jeszcze tam na fotel pasażera i już Wam pokażę, o co chodzi. Tutaj w podobny sposób otwieramy schowek przed pasażerem. Tego schowka nie ma tutaj, tak jakby można było sobie to wyobrażać, tylko patrzcie, naciskam ten magiczny przycisk. O, i w ten sposób otwiera nam się schowek. <laughs> Zawsze na mnie to robiło wrażenie, zawsze lubiłem te schowki. I tak się zamyka i otwiera. O, i to w sumie wciąga, nie wiem czemu, ale mi się to zawsze podobało. To, co wyróżnia X6 M czy X5 M, te samochody naprawdę genialnie się prowadzą. Nie czuć, że jest to wysoki SUV, on się nie buja na boki. Jest co prawda trochę twardy, ale jednocześnie na tyle komfortowy, że fajnie się tym jeździ na co dzień. No i ja nie przepadam za SUV-ami, za tymi wszystkimi podwyższonymi autami, ale dla mnie zawsze właśnie X6 bądź X5 w wersji M-Power i Cayenne Turbo to są takie SUV-y, którymi można jeździć, bo bardzo sportowo się prowadzą i nie czuć nadwagi, nie czuć tego, że jest podwyższone nadwozie i naprawdę da się tymi autami również bardzo sportowo pojeździć. Zajrzymy jeszcze pod pokrywę silnika. Za dużo tutaj nie widać, bo oczywiście jest dużo plastiku. Zobaczcie, ten silnik też jest całkiem, całkiem w kierunku kabiny umieszczony, czyli to rozłożenie mas, jak to w BMW, bliskie ideałowi. No podwójnie doładowana V8, 555 koni, bardzo mocny silnik, który w tym nadwoziu bez problemu sobie daje radę. Różne są opinie o tych silnikach, no ale to <laughs> jak o wszystkich silnikach w nowszych samochodach, więc myślę, że jeśli odpowiednio umiemy o to zadbać, to nie powinien przysparzać żadnych problemów. No i teraz pytanie, czy jedna ze 100 sztuk X6M Design Edition jest jakimkolwiek materiałem na klasyka, czy na to, że powinna trzymać wartość. Ja myślę, że wartość tego samochodu już tak mocno spadła, że tańszy już nie powinien być, jeśli zatrzymamy go w odpowiednim stanie, tak jak na przykład ten z polskiego salonu, z pełną historią i tak dalej, z przebiegiem około 100 tysięcy, jeśli nie nakręcimy bardzo dużo kilometrów, to on już powinien co najmniej trzymać swoją wartość, no bo jest, umówmy się, jedną ze 100 sztuk. No to jest może trochę tak naciągane, że mega rzadka wersja, wyjątkowa i tak dalej, no ale faktycznie tylko 100 sztuk takiej wersji było. Nie ma ona co prawda jakichś wielkich zmian, głównie te stylistyczne. I to jest samochód bardziej dla jakiegoś konesera, może dla kolekcjonera M-Powerów, bo mamy takich klientów, którzy kolekcjonują M-Powery i mają wszystkie M3, wszystkie M5 i może to jest właśnie pomysł, żeby za niewiele ponad 100 tysięcy złotych, bo tyle taki samochód jest obecnie warty, coś takiego dołączyło do takiej kolekcji, bo nie podejrzewam, że ktoś chciałby to kupić do jazdy typowo na co dzień jako taki typowy daily wóz, no bo zwykła wersja X6M prawdopodobnie będzie do znalezienia w tańszych pieniądzach i też z uwagi na te dziwne opinie i mity na temat tego silnika, wartość tych aut dosyć mocno spadła i da się je stosunkowo tanio kupić. To jest na pewno ciekawostka, którą chciałem Wam zaprezentować, bo rzadko zdarza się taki pojazd. No a przez to, że ja lubię wszystkie M-Powery i kocham wszystkie właśnie BMW w ciekawych wersjach, dlatego też specjalnie odświętny strój dzisiaj do tego odcinka dla Was założyłem. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.